Polscy żołnierze jako siły pokojowe na Ukrainie? Odpowiedź polskiego rządu brzmi nie. I jest to nie samego Donalda Tuska, czyli wydawałoby się głos nie do podważenia. No ale jeżeli posłuchamy także innych polskich polityków, no to to nie brzmi już zdecydowanie mniej zdecydowanie. No a jeżeli popatrzymy na to wszystko szerzej i popatrzymy, ile razy słyszeliśmy nie z ust europejskich polityków, a potem przekraczaliśmy kolejne czerwone linie, jeśli chodzi o konflikt na Ukrainie, no to dyskusja na temat tych sił pokojowych jest jak najbardziej zasadna.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu. Kup dostęp i zobacz mój roast w pay-per-view.
Temat sił pokojowych czy misji stabilizacyjnej na Ukrainie, nazwa jest tutaj w tej chwili absolutnie wtórna, na pewno będziemy mielić i to nie tylko w Polsce jeszcze bardzo długo, ale jestem przekonana, że ostatecznie polscy żołnierze na Ukrainę trafią. Niezależnie od tego, co mówią teraz polskie władze i niezależnie od tego, jak bardzo się asekurują.
Nie przewidujemy wysłania polskich żołnierzy na teren Ukrainy. Natomiast y, y, będziemy wspierali także, jeśli chodzi o logistykę i, i o wsparcie polityczne, y, państwa, które ewentualnie będą chciały takich gwarancji w przyszłości udzielić.
To słowa premiera Donalda Tuska przed wylotem do Paryża na zwołany właściwie ad hoc szczyt w sprawie Ukrainy. Europejscy politycy, europejscy liderzy naprawdę mają się w tych dniach nad czym zastanawiać, no bo nowa amerykańska administracja bez zbędnych ceregieli i bez zbędnych uprzejmości postawiła sprawę jasno. Warunki Sojuszu Transatlantyckiego, warunki Sojuszu Stanów Zjednoczonych z Europą właśnie się zmieniają. Nowy amerykański sekretarz obrony podczas swojej pierwszej wizyty w kwaterze głównej NATO w Brukseli powiedział wprost: Ukraina do NATO nie wejdzie, a Europa musi wziąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo na swoim własnym kontynencie. Musi wziąć odpowiedzialność w różnych wymiarach i powiedział to wszystko w kontekście przygotowywanych rozmów pokojowych dotyczących tego, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie, rozmów pod kuratelą Waszyngtonu i samego Donalda Trumpa.
Any security guarantee must be backed by capable European and non-European troops.
Jakiekolwiek gwarancje bezpieczeństwa muszą być wsparte przez europejskie i nieeuropejskie wojska.
If these troops are deployed as peacekeepers to Ukraine at any point, they should be deployed as part of a non-NATO mission, and they should not be covered under Article five.
Jeśli ci żołnierze zostaną rozmieszczeni jako siły pokojowe na Ukrainie, to powinny zostać rozmieszczone jako misja nie w ramach NATO i nie na podstawie artykułu piątego.
There also must be robust international oversight of the line of contact.
Musimy mieć też sprawną kontrolę międzynarodową linii kontaktowej, żeby wszystko było jasne.
To be clear, as part of any security guarantee, there will not be U S troops To Ukraine.
Amerykańskie wojsko nie zostanie rozmieszczone na Ukrainie.
Artykuł piąty Traktatu Północnoatlantyckiego to jest ten słynny artykuł mówiący jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, czyli atak na jednego członka państw NATO jest atakiem na cały sojusz. I ma być to artykuł absolutnie niestosowany do Ukrainy, no bo jeszcze raz powtórzę, Waszyngton postawił sprawę jasno, nie zobaczymy przynajmniej w ciągu najbliższych trzydziestu lat Ukrainy w Sojuszu Północnoatlantyckim. Amerykanie chcą jednak, żeby na Ukrainie stacjonowały międzynarodowe siły, międzynarodowy kontyngent. No i tak jak wcześniej wywarły presję na Izrael i Hamas, na Rosję i Ukrainę, tak bez dwóch zdań będą teraz wywierać presję na państwa europejskie, żeby one stworzyły, nazwijmy to roboczo, koalicję chętnych, no i żeby w perspektywie kilku, no pewnie bardziej kilkunastu miesięcy rzeczywiście swoich żołnierzy na Ukrainę wysłały po to, żeby to wynegocjowane porozumienie, pewnie jakieś ostatecznie zostanie wynegocjowane, wszystko w tej chwili na to wskazuje, żeby oni pilnowali, żeby ono było dotrzymywane, żeby ten pokój na Ukrainie, ja akurat w jego taką trwałość na dłuższą metę nie wierzę, no ale żeby ono było przestrzegane przynajmniej powiedzmy w czasie trwania kadencji Donalda Trumpa. I nie jest to absolutnie żadna tajna prognoza. Europejscy politycy zdają sobie sprawę z tego, że ta amerykańska presja będzie coraz silniejsza. Presja na to, żeby kraje europejskie wydawały więcej na obronność. Jest już mowa teraz o pięciu procentach P K B i te słowa z ust amerykańskich polityków już się powtarzają. Powiedział to najpierw sam Donald Trump, a teraz słyszymy to z ust kolejnych amerykańskich polityków. pięć procent P K B na obronność to będzie życzenie z Waszyngtonu. No i właśnie presja w sprawie tej misji pokojowej na Ukrainie i tej odpowiedzialności za bezpieczeństwo na kontynencie. No i skoro europejscy politycy zdają sobie z tego sprawę, no to stąd właśnie ten szczyt w Paryżu po to, żeby o tym porozmawiać. No bo wszyscy wiedzą, że stoimy w tej chwili e, może nie na rozdrożu, ale w obliczu takiego pęknięcia, tego, że właśnie zmieniają się warunki sojuszu, e, transatlantyckiego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. No i jaką strategię Europa w tej chwili powinna obrać, jak powinna się w tej sytuacji zachowywać. O tym są te rozmowy w Paryżu, no a to wysyłanie ewentualnych wojsk na Ukrainę to jest absolutnie tego pochodna. No i nie ma oczywiście jak zwykle jednego zdania w Europie, no bo przecież gospodarz tego paryskiego szczytu Emmanuel Macron mówił już rok temu, że prawdopodobnie nadejdzie taki moment, kiedy trzeba będzie nie tylko sprzęt, ale także żołnierzy na ukraińską ziemię wysłać. Wywołał wtedy tym ogromną burzę, ale uczciwie trzeba powiedzieć, że to on wtedy ten temat rozpoczął i mimo że ten pomysł był odrzucany, no to teraz ten pomysł wrócił jak bumerang i to jeszcze właśnie ze wsparciem ze strony nowej amerykańskiej administracji. I Od razu też odezwała się Wielka Brytania. To jest państwo, które jest jednym z tych najbardziej zaangażowanych w pomoc Ukrainie od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i brytyjski premier powiedział, że on jest gotowy wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę. Nie wykluczyła tego Szwecja, wykluczył to premier Donald Tusk, wykluczył to też przynajmniej na razie premier Norwegii. I jedno spotkanie na pewno tych europejskich sporów nie załatwi. Obserwowaliśmy to tyle razy, że powinniśmy być na to przygotowani. No bo spójrzmy chociażby na to, jakie argumenty na nie najpierw pojawiają się po tej polskiej stronie. Słyszymy, że Polska nie wyśle żołnierzy, dlatego że my cały czas pomagaliśmy Ukrainie, pomagamy Ukrainie, będziemy nadal pomagać Ukrainie logistycznie, wojskowo, pod różnymi względami i że to jest ta nasza rola, jaką my tutaj widzimy dla siebie, jeśli chodzi o wspieranie naszego sąsiada. Słyszymy również taki argument, że przecież my musimy mieć swoich żołnierzy tutaj na miejscu w Polsce, dlatego że mamy granicę z obwodem kaliningradzkim, mamy granicę z Białorusią, na której również stacjonują rosyjscy żołnierze, więc właściwie powinniśmy ją traktować tak jak granicę z Rosją, więc musimy mieć naszych żołnierzy do dyspozycji tutaj w Polsce, żeby ewentualnie móc bronić naszych granic. Słyszymy też taki argument, że przecież jeżeli nasi żołnierze pojadą na Ukrainę, no to będzie wysyłanie ich na rzeź, dlatego że rosyjscy żołnierze na pewno będą naszych żołnierzy, Polaków, atakować. Taki argument na przykład przytoczył były minister obrony, czyli Mariusz Błaszczak. Ale już na przykład były prezydent Bronisław Komorowski twierdzi, że my się już powinniśmy zacząć przygotowywać do udziału w takim kontyngencie, dlatego że udział w nim to jest nasza polska naturalna rola. Z kolei nowy szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego stwierdził, że polscy żołnierze na ukraińskiej ziemi to może być coś, czego nie zaakceptują sami Ukraińcy, że im to się może nie spodobać, chociaż z drugiej strony nowy szef B B N-u stwierdził również, że to polskie nie to jest stan na chwilę obecną, a nie wiemy, jak będzie dalej.
Czy Polska powinna wysłać żołnierzy na Ukrainę w ramach misji pokojowej? Tak czy nie?
Na dzień dzisiejszy nie.
Na dzień dzisiejszy nie, ale w przyszłości tak.
Nie można tego wykluczyć, scenariusze się rozwijają. Może dojść do takiej sytuacji, że trzeba będzie w jakiś sposób uczestniczyć w tej misji. Jakikolwiek nasz udział, partycypacja w operacji potencjalnej na Ukrainie będzie rozgrywana również przez Rosję w różny sposób i będzie to bardzo dobry przyczynek do tego, żeby wbijać między nas różnego rodzaju nieporozumienia, bazując na kontekście historycznym. Przecież wiemy dobrze, jak granice w naszym regionie się przesuwały, jakie mieliśmy problemy, kwestia Wołynia, więc te wszystkie sprawy.
Czyli Rosjanie mogą powiedzieć albo mogą to skomentować krótko: popatrzcie, Polacy uczestniczą w rozbiorze Ukrainy.
Taki kontekst już się pojawia w ramach dezinformacji prowadzonej przez Rosję.
Dyskusje dyskusjami, no ale wojskowi już zaczynają liczyć.
Tysiąc kilometrów to jest mniej więcej tyle, ile ma w tej chwili linia frontu na Ukrainie. No bo skoro Amerykanie mówią wprost, że Ukraina nie wróci do swoich granic z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, no to jeżeli te siły pokojowe miałyby w jakiś sposób pilnować tej linii rozgraniczenia, linii kontaktowej, jak nazwał ją nowy sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, no to będzie właśnie ta linia frontu prawdopodobnie, tak jak ona wygląda teraz i to jest około tysiąca kilometrów, gdzie trzeba będzie mieć swoje siły, które będą mogły te, obserwować to, co się tam dzieje i będą mogły, no, mówiąc kolokwialnie i w dużym uproszczeniu, pilnować tam porządku. No i na przykład niemiecki Die Welt powołuje się na kręgi wojskowe i twierdzi, że potrzeba by było około stu dwudziestu tysięcy żołnierzy. Nawet jeżeli oni by nie stacjonowali na Ukrainie jednocześnie, tylko mówimy o jakiejś rotacji, to wciąż jest to kontyngent składający się z około czterdziestu tysięcy żołnierzy, którzy mieliby tam stacjonować i w ten sposób zapewniać przestrzeganie tego porozumienia, którego, przypomnę, to cały czas oczywiście nie mamy. No a z kolei europejscy urzędnicy mówią, że możemy liczyć, że Europa sama będzie w stanie zapewnić tylko dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy, więc tutaj różne opcje są brane pod uwagę, łącznie z zastanawianiem się, czy na przykład Turcja będzie gotowa w taką koalicję chętnych się zaangażować i również wysłać swoje siły na Ukrainę, no bo akurat turecka armia to jest jedna z tych armii, gdzie te siły lądowe są najbardziej rozbudowane. Jedna kwestia to liczby, a druga kwestia to uprawnienia, czyli co ci żołnierze z tego międzynarodowego kontyngentu mieliby na Ukrainie robić i co mogliby robić. I takich odpowiedzi Amerykanie nie dają. To szef B B N u powiedział wprost, że podczas wizyty Pete'a Hegsetha w Polsce takich odpowiedzi polska strona nie dostała. Czyli ten amerykański plan jest po prostu doprecyzowany. Na razie to jest pewna idea. My pomagamy wynegocjować pokój, ale wy potem tego pokoju na Ukrainie pilnujecie. No ale diabeł tkwi w szczegółach, więc doprecyzowanie tych szczegółów to jest jeszcze kolejny krok, albo może nawet jeszcze kolejny. Tutaj jeszcze raz się powołam na niemiecki Die Welt, bo on znów powołuje się tutaj na wojskowych, którzy twierdzą, że bez możliwości użycia ciężkiej broni obecność takich sił pokojowych, stabilizacyjnych nie miałaby sensu. No ale druga strona medalu to jest pytanie o to, czy Moskwa się zgodzi po prostu na to, żeby te siły pokojowe takie uprawnienia miały. I jest to też kolejny test na tą europejską solidarność, wcale nie słynną, bo nie słyniemy z tego ostatnio. No i jeżeli to nie ma być misja stabilizacyjna pod auspicjami NATO, pod auspicjami Unii Europejskiej też trudno sobie to wyobrazić, no bo ja nie wyobrażam sobie na ten moment, żeby Viktor Orban czy Robert Fico zgodzili się na to, żeby węgierscy, słowaccy żołnierze w takiej misji uczestniczyli.
No to właściwie kto ma to potem wyegzekwować na zasadzie dobrowolności, no to wiadomo, że wszyscy będą się starali w tym nie uczestniczyć, no chyba że Waszyngton znów pokaże, że ma tak silne argumenty, że kolejne państwa po to, żeby się kolokwialnie mówiąc podlizać Stanom Zjednoczonym, jednak będą chciały tych swoich żołnierzy na Ukrainę wysyłać. A jeżeli to nie Unia Europejska by taką misję koordynowała, co też z drugiej strony trochę się nie klei, no bo Unia Europejska nie jest w żaden sposób sojuszem wojskowym, no to pytanie, kto ostatecznie miałby koordynować tworzenie właśnie takiego kontyngentu, jeśli nie NATO, nie Unia Europejska, jeżeli miałyby to być też państwa pozaeuropejskie, no to organizacyjnie naprawdę wydaje się to być bardzo trudne. Polacy oczywiście brali udział w różnego rodzaju misjach, biorą udział, w Kosowie chociażby stacjonują polscy żołnierze, ale to są różnego rodzaju misje koordynowane właśnie przez te instytucje, o których wspominałam. Także te problemy będą się piętrzyć, ale wydaje się też, że determinacja po stronie amerykańskiej jest bardzo duża. No i Donald Trump już zdążył nam pokazać, że jak coś postanowi, to potem to jest tylko kwestia odpowiednich negocjacji i uświadomienia sojusznikom Stanów Zjednoczonych, że ten plan powinien zostać wykonany. Także test na europejską solidarność i solidarność z Ukrainą i kolejny test też na amerykańską skuteczność.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu. Kup dostęp i zobacz mój roast pay-per-view.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.